Dzisiejsze czytania biblijne pozwalają nam zajrzeć do nieba. Męczennicy, którzy oddają życie za Boga, to już jest świat z tamtej strony. I wreszcie słowa Chrystusa o rzeczywistości, która na nas czeka, w której ludzie nie będą się żenić ani za mąż wychodzić. Będzie panowała niepojęta dla nas jedność, pokój i dobro. Sama liturgia jest przedsionkiem nieba. Łamany chleb, wino, nasza obecność, słowa modlitw. Obyśmy zakosztowali tej niebiańskiej, na ile to jest oczywiście możliwe, radości i pokoju i przeżyli tę Eucharystię w głębokim zjednoczeniu z Chrystusem. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania i zagadnęli Go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat weźmie wdowę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy wziął żonę i umarł bezdzietnie. Wziął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: Dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani są za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzaku, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, podstawowy problem dzisiejszych czytań, zwłaszcza pierwszego i trzeciego, to wiara w zmartwychwstanie, to potęga Boga, który powołuje nas do życia pełnego, które nie ulega śmierci. Ale jest też ciekawy problem dla naszego życia codziennego, rodzinnego, małżeńskiego, modlitewnego. Problem zamknięcia się w swoim świecie. W raju Bóg przenikał Adama i Ewę. On nie mówił do nich żadnymi słowami, jakimiś pisanymi tekstami. Po prostu żyli w takiej harmonii, że myśli Boga jakoś rozlewały się w sercu Adama i Ewy. Byli, byli jednością. Oczywiście Bóg był majestatem transcendentnym, Adam i Ewa tylko ludźmi, ale byli tak ze sobą wewnętrznie zjednoczeni. I grzech pierworodny to ucina. Grzech pierworodny, że sprawia, że każdy zaczyna mieć takie swoje ja, swój światek. Tam są myśli, pragnienia, yy, Co symbolizuje to zamknięcie się w swoim ja? To, że Adam ucieka w krzaki, to, że plecie sobie gałązkę, bo się wstydzi swojej nagości, Ewa podobnie. I każdy z nich ma już swój świat, swoje prywatne pragnienia, pożądania, marzenia. Już Ewa mówi, wąż mnie skusił, to nie moja wina, to Adam mówi, a ona mnie skusiła, to nie moja wina. I wchodzą w ten swój świat, który jest nieprzenikniony. Specjaliści od życia rodzinnego, małżeńskiego mówią, nigdy małżeństwo nie będzie taką jednością, o jakiej często marzy chłopak czy dziewczyna. Zawsze będzie samotność płci, samotność historii życia, każdy z nich ma swoją samotność. I, i chociażbyśmy się pytali, o czym myślisz, no powiedz, o czym myślisz, ale powiedz, o czym myślisz. Chociażbyśmy się chcieli, nie wiem jak zjednoczyć, to pozostanie granica samotności, którą wyznacza właśnie ten mój światek. Pamiętajcie, drodzy Państwo, egoista to jest taki tragiczny człowiek, który bardzo się nie lubi, nienawidzi się i ciągle myśli o sobie. To jest to właśnie zamknięcie w swoim świecie. Jesteśmy więźniami swoich światów. Dzisiaj ta odpowiedź Jezusa, sprowokowana pytaniem Saduceuszów, kieruje naszą myśl w tej różnicy świata kobiety i mężczyzny. Boże, ile kawałów, dowcipów, filmów powiedziano na ten temat, jak się właśnie mężczyzna różni od kobiety. Ile to było, to panowie przeważnie wymyślają te, takie dowcipy. Ale właśnie pan Jacek Pulikowski powiedział, każdy mężczyzna pasuje do każdej kobiety fizycznie, każdy, żaden mężczyzna nie pasuje do żadnej kobiety psychicznie i duchowo. To są dwa różne światy i ja pozwolę sobie, pan Jacek Pulikowski to ilustruje pięknymi przykładami, sam ma żonę i dzieci, więc na tym się dobrze zna. Ale na przykład jak opowiada historię mężczyzny, który chciał coś powiedzieć żonie, a mężczyzna jak coś mówi ważnego żonie, chce być słuchany. I czekał na dobrą okazję i w końcu jadą pociągiem, siedzą naprzeciwko siebie na ławeczkach i nareszcie mąż mówi, mam cię, teraz będziesz mnie słuchać, a ja ci będę mówił mądre rzeczy. I kiedy on mówi te mądre rzeczy do żony, ona w środku jego wywodu mówi, o, sarenka za oknem. Mąż dostaje białej gorączki i mówi, ty mnie nie słuchasz. Słucham. Drogie panie, tego nie zrozumiemy. Jak można się fascynować sarenką i słuchać? Ale kobiety, jak mówi pan Jacek Pulikowski, mają podzielną uwagę i Bogu dzięki, bo inaczej obiad z poniedziałku jedlibyśmy w czwartek. A kobieta robi naraz pięć rzeczy i z, z obiadem z poniedziałku zdąży na, na poniedziałek. Czy ta historia, kiedy żona zostaje z małym dzieckiem cały dzień w domu, pierwszy raz sama, mąż idzie do pracy, dziecko dopiero co się urodziło, ona przeżywa wszystko, telefon do mamy jest na gorącej linii i kiedy mąż wraca z pracy, ona mu mówi z wypiekami na twarzy, że dziecko o trzeciej miało kupkę, o czwartej mu się coś odbiło, o piątej się zaśmiał, a mąż pyta, czy żyje.
Bo facet lubi wynik końcowy, bez szczegółów. Ona mówi, że żyje, to ja się idę położyć. Ciebie własne dziecko nie interesuje i tu jest błąd. Bo gdyby trzeba było je ratować, gdyby trzeba było je wieźć do lekarza, to on by to zrobił po prostu nieprawdopodobnie. Ale skoro jest zdrowe i sobie śpi, to on się idzie przespać. Drodzy Państwo, są ludzie i, <clears throat> i właśnie patrzenie na drugiego przez swój świat. Są ludzie, którzy chodzą po ciemku i wielu z nas tak robiło i ma latarkę. Świeci jasnym, bezbarwnym światłem i widzi, tu jest drzewo, tu jesteśmy w lesie na jakimś biwaku, tu jest kamień, tu jest woda. A są ludzie, którzy idą przez świat i nie, nie oświecają sobie drogi życia latarką, tylko projektorem filmowym. Wyobrażacie sobie? Ktoś idzie i puszcza film pod tytułem Moje myśli, moje marzenia i jest przekonany, że cały świat, że cały świat jest taki, jak on myśli, jak on chce. Jeśli ja coś lubię, to wszyscy powinni to lubić. Jeśli ja czegoś nie lubię, to nikt tego nie powinien lubić. Jeśli ja się tak modlę, to wszyscy się powinni tak modlić. Jak ktoś, jak się ktoś modli inaczej, jest jakimś inowiercą. Pamiętajcie o tym schemacie. Zakłócony jest kontakt ze światem. Świata, no właśnie, projektor. Projektujemy swoje myśli na cały świat. Człowiek myśl, człowiek ma, nawiązuje kontakt ze światem w schemacie widzę, czuję, myślę, działam. I szatan wchodzi w to widzę, że my zaczynamy źle widzieć, źle widzieć. A jeśli źle widzimy, to źle czujemy. Jeśli źle czujemy, to źle myślimy. No i źle, źle, źle działamy. Słuchałem wczoraj <clears throat> piosenki pana Tomasza Stycznia, mam nadzieję, że imienia nie mylę. Chrześcijański muzyk, bardzo piękne piosenki, ambitne, głębokie teksty. I on napisał piosenkę pod tytułem Nie o myślenie proszę. Nie o myślenie proszę. Pozwólcie, przeczytam ten króciutki tekst. <clears throat> Nie o myślenie proszę, nie o rozumienie. Przywróć mi, Panie, zwyczajne patrzenie. Nawidziałem się, byłem, nic nie zobaczyłem. Pewno się przed Tobą w pyle drogi kryłem. Proszę, rozbij tę ciemność jedną chwilką jasną, by mignęła przede mną moja droga własna. My, proszę Państwa, wściekamy się, jak nie możemy czegoś zrozumieć. No nie mogę zrozumieć tego mojego sąsiada, no o drugiej w nocy coś tam, nie mogę zrozumieć tego mojego dziecka, no tłumaczę mu, a on co, nie mogę zrozumieć tego szefa w pracy, no tępy facet, no. Nie o rozumienie proszę, nie o myślenie. Przywróć mi, Panie, zwyczajne patrzenie. Czy Ty widzisz swoimi oczami, czy Twoje oczy są już skażone czarnym tuszem? My bardzo często mówimy, na własne oczy widzę, na własne oczy widzę.
To jest, proszę Państwa, no to, to, to co ja mówię Państwu, wielu ludzi się tak skoncentrowało na swoim świecie. <clears throat> Są tacy, no nie wiem, którzy tam, bo ja wiem, uprawiają jogging. I on tak biegnie sobie tym parkiem, ma o szóstej rano w Warszawie, patrzy na to osiedle, mówi, jakie to ciemne typy tu mieszkają, nikt joggingu nie uprawia, tylko ja jeden na osiedlu. Ktoś się modli różańcem, a te bezbożnicy się nie modlą różańcem, a przecież różaniec trzeba odmawiać. Dobrze, że się ukochał tą modlitwę, ale dlaczego wszyscy mają tak się modlić codziennie? To jest pięknie, jak ktoś odmawia różaniec. Czy nikt nie czyta książek takich jak ja, jak przyspieszyć działanie swojego umysłu dwudziestopięciokrotnie, a powinni czytać. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że my jesteśmy w chrześcijaństwie wezwani do miłości, a miłość to jest czułość, odpowiedzialność, ofiara, dobroć i empatia. Drodzy bracia i siostry, nie wpadajmy w ten błąd, <clears throat> że wszyscy są tacy jak ja. Jesteśmy różni i to Bogu dzięki, że jesteśmy różni, bo przez to siebie potrzebujemy. Przez to siebie potrzebujemy. Powtarzam, te urocze są te różnice międzypłciowe. Znawcy tematu mówią, że jak klęczy chłopak z dziewczyną przed ołtarzem, czy siedzą na fotelach pięknych w strojach weselnych, to on patrząc na nią mówi: Boże, żeby ona się tylko nie zmieniła, żeby ona się nie zmieniła, jej, żeby ona taka smukła była zawsze i tak pięknie wyglądała. A ona myśli, żeby on się zmienił. Żeby nie tylko to piwo, że nie tylko koledzy, że nie tylko meczyki, żeby on był bardziej odpowiedzialny. I ona, oni na to liczą, że drogi panie, ona się zmieni. Droga pani, on się nie zmieni. W pewnych stopniach to jest, ale generalnie idziemy na tych samych. Przepraszam Państwa, powiem, ja nieraz wspominam, ale jestem zobowiązany, to kazanie pójdzie w internet i różni ludzie usłyszą. Zlitujcie się z pisaniem do księdza swoich problemów na pięć stron maszynopisu. Zlitujcie się. Ktoś mówi, ksiądz, ksiądz Józek, Wojtek, ksiądz Pawlukiewicz, to oni nie mają co robić. Jak ja mu napiszę list na pięć stron, to on będzie miał zajęcie. I jeszcze, i potem ja odpisuję, że niestety nie mogę podjąć tematu. Zawiodłam się na księdzu i na kościele. Jak ja kocham ludzi, którzy piszą, czy mogę do księdza napisać list o swoim problemie? Ja mówię, nie, przyjedź bracie. Dzięki za wyjaśnienie, koniec tematu. I nie ma rozczarowań. A my myślimy, że właśnie tak człowiek siedzi i czeka, aż w tym na, na monitorze zajaśnieje taki problem. Siedem stron szczegółowego opisu, jak Kaśka miała kryzys z Krzyśkiem. <clears throat> Litości. Wczujmy się w sytuację drugiego człowieka. To, proszę Państwa, przykładów miliony. Mąż niech się wczuje w sytuację żony, która się napracowała przy tym obiedzie. Żona niech się z, z, zlituje nad mężem, który przeżywa porażkę Legii. No, no, no to tak, ten typ tak ma. No i nie zrozumiesz tego, kobieto, o co chodzi. Ale to są rzeczy bardzo poważne. Wyzwolić się ze swojego ja. <clears throat> Nawrócić się to nie tylko zerwać z grzechem. Nawrócić się to poszerzyć swoje patrzenie. Pamiętacie ten prześliczny film Piękny umysł, w którym bohater ma, jest chory na schizofrenię i widzi ludzi, którzy nie istnieją. I kiedy przechodzi terapię i <clears throat> zaczyna taką autorefleksję nad tym swoim patrzeniem i z- zaczyna się orientować, że tu coś nie gra, jest taka piękna scena, kiedy przychodzi do niego jakiś profesor czy dziennikarz i mówi, chciałem z panem porozmawiać. On się tak na niego patrzy i woła studenta, chodź no tutaj, widzisz tego faceta? Widzę, możesz odejść, możemy rozmawiać. Chrześcijanin to jest człowiek, który woła Chrystusa i mówi, Panie Jezu, czy mój ojciec jest taki podły, jak ja to widzę, czy jest inaczej? Jest inaczej. Czy moja żona, czy mój mąż, czy moje małżeństwo, czy ja jestem naprawdę taka najgorsza, jak mi się wydaje? Nie. Szatan ci to powtarzał od trzydziestu lat. Jesteś dnem, zerem, pomyłką na świecie. A tak nie jest. Drodzy Państwo, wydaje się, że oczy to jest taki pewny zmysł. No widzę was, widzę was. Ale widzę tylko powierzchnię jeziora. Te wasze główki to się układają jak fale, a pod spodem tam są tajemnice, tam są tajemnice, tam są wydarzenia. I tego się trzeba uczyć, tego trzeba słuchać. W to trzeba wierzyć, że ktoś jest inny. <clears throat> Przypomina mi się historia pewnej pani, która opowiadała mi, że poszła do znajomych. Wiele lat się nie widzieli, spotkają się z panią na ulicy, wpadli do nas, oczywiście ona była po rozwodzie już cztery pięć lat. Przyszła do tych znajomych i oni mówią, słuchaj, Ewa, ty nie widziałaś, przecież myśmy się dziesięć lat nie widziały, ty nie widziałaś filmu z wesela naszej córki. Ty byłaś przecież na tym weselu, to zaraz się zobaczysz przed dziesięciu lat. No i ona usiadła przed telewizorem, włączyli to D V D, czy tam taśmę wideo i jej ciarki przeszły, bo widzi siebie przy stole, no sprzed dziesięciu lat, z mężem. Jeszcze wtedy mężatka, jeszcze wtedy była z nim. I ten film tak leci, tak dziesięć minut, tak ten stół był jakoś filmowany. I ona widzi, jak tego męża poniża. On mówi, wznieśmy toast za, za, za państwo młodych. Ty to byś tylko te toasty wznosił. Przepraszam państwa, mój mąż to tylko od tych toastów jest dobry. Coś zaczyna mówić o jakimś filmie. Słuchaj, skądś ludzi nie interesują te twoje filmy, więc przymknij się. I mówi, Jezu, jak ja byłam dla niego hamowata, jak ja byłam niegrzeczna. Ja mówię, wie pani, to pierwszy sukces, że pani to widzi. Wtedy pani jeszcze tego nie widziała. Pani się wydawało, że trzeba go karcić, uciszać, bo kompromituje pani rodzinę. Ale mówi, proszę księdza, ja w zasadzie powinnam teraz się do niego odezwać, on tam z jakąś panią mieszka i go przeprosić za to. No, byłoby ładnie. Każde nawrócenie <clears throat> to jest trzęsienie ziemi, bo zaczynamy widzieć coś innego. <clears throat> Pan Gajda napisał taką piosenkę o nawróceniu właśnie, o nowym narodzeniu.
I pisze tak, piosenka ma tytuł To było trudne. To było trudne, jakby życie odeszło ode mnie. To było trudne, brakło sił i brakło nadziei. To było trudne, na samo wspomnienie czuję ból. To było trudne, zgubiłem wtedy Jego obecność. Ty wiesz, co znaczy w ciemności samotnie stać na wzgórzu, wtedy w tej godzinie narodzin. Drodzy Państwo, to jest trudne. My myślimy, że nawrócenie będzie polegać tak, że się będziemy modlić, pojedziemy na rekolekcje, będę wiedział coraz więcej, będę się czuł coraz lżejszy, aż w końcu powiem, Jezus jest Panem, jest mi dobrze, jest mi przyjemnie. Nie, wszystko ci się zawali. Proszę Państwa, nieraz pokazują jakąś tam rozbiórkę jakiegoś miejsca, gdzie stały jakieś baraki. Ta koparka tak się kręci, fruf ten barak i on się cały rozsypuje. I to jest nawrócenie. Że ty nagle zaczynasz widzieć coś, co jest przykre, bolesne. Ale pan Gajda, nie wiem czy potem, ale chyba potem napisał <clears throat> drugą piosenkę. Patrzę do tyłu i uśmiecham się. Patrzę do tyłu i uśmiecham się. Choć bolało, dziś widzę sens. Wszystko miało sens. By wreszcie stanąć u Twych bram tak przezroczysty, stanąć u bram tak przezroczysty, by serce wolne w sobie mieć i wolne zmysły. Kiedy z radością stanę tam z dłońmi pustymi, zasłona spadnie, wolny już w Twojej świątyni, poznam wszystek rzeczy sens, jakem poznany, wybiorę miłość, jak ja sam jestem wybrany. Drodzy bracia i siostry, ludzie swoje nawrócenia wspominają jak wojnę. Pamiętam wtedy, jak się świat zawalił. Jezu, co ja nie robiłem? Szalałem, krzyczałem, wrzeszczałem, latałem po księżach, latałem po agencjach towarzyskich. Wojna atomowa. I kiedy kurz opadł, stałem czysty i wolny, a mnie Chrystus trzymał za rękę. To jest nawrócenie. To jest to właśnie wyjście z tego, że ja wszystko widzę po swojemu, wszystko oceniam, wszystkiemu nadaję wartość. Pamiętajcie, to ładne powiedzenie mi zapadło głęboko w myśl. Chrystus nie jest chirurgiem plastycznym. Panie Jezu, tu byś mi zmienił trochę, tu byś mi troszeczkę dodał, tu byś mi troszeczkę odjął, tu byś mi tak sformułował. Wszystko jest dobrze, wszystko masz dobrze. Jezus ci tylko da okulary. Pan Bóg nie robi nam z operacji plastycznych. Daje nam okulary. A ktoś powiedział, lepszy numer, nie okulary, nowe oczy. I wtedy wszystko widzisz inaczej. Mój kolega ksiądz opowiadał, jak <clears throat> wiózł mamę z Grodziska Mazowieckiego do Warszawy po operacji chyba na zaćmę. Ta mama po prostu po roku odzyskała wzrok. I mówił, <laughs> mama była jak dziecko w samochodzie. Czytała wszystkie szyldy. Rzeźnik, Sklep meblowy, policja. Mamo, co ty robisz? Synku, ja widzę. Dom handlowy. I wszystko czytała. Nawrócenie to jest coś takiego, że, że będziesz czytał. Aniołowie, miłość, mąż, dobroć, pokój. Wszystko będzie właśnie tak inaczej. Różnymi drogami <clears throat> zmierzamy do nieba. Najpopularniejsza droga na świecie, tak statystycznie, to oczywiście małżeństwo. Najwięcej ludzi to podejęło powołanie. <clears throat> Bardzo trudna. Pan Bóg musi z nas wycis- wy- wycisnąć wszystko. Pan Bóg musi nas przeprowadzić przez trudne postawy. Nas kapłanów też przeprowadza. Siostry zakonne, braci, ale was małżonków to jest bardzo trudne rzeczywiście powołanie <clears throat> i dlatego to mówię. Bardzo często, kiedy ktoś przychodzi do mnie z problemami małżeńskimi, pytam, czy pani męża ktoś nauczył być mężem? A kto go miał nauczyć? No ojciec, ech, ojciec. Czy ktoś go nauczył być? Proszę Państwa, nauczyć się trzeba jeździć samochodem, mówić po polsku, pisać po polsku, literatury się trzeba nauczyć. Czy ktoś ciebie, droga panno, nauczył być dojrzałą matką i żoną, taką, co se z facetem poradzi, z dziećmi se poradzi? A kto mnie miał nauczyć? U mnie w domu był po prostu Saigon. Kto miał... No to jak ty możesz... Ja Państwu mówię, nas księży sześć lat wałkują, dają na parafię i mówią, dostaniesz grupę ministrantów. Będziesz grał z nimi w piłkę i robił im zawody. I, i turnieje z, z liturgii. A dwudziestojednoletni chłopak bierze ślub i mówi, prosta sprawa, małżeństwo, prosta sprawa. Zobaczysz prostą sprawę, jak się natniesz na psychologię swojej żony. Będziesz miał prostą sprawę. Dlatego niektórzy są bez szans i trzeba się tego po prostu nauczyć, żeby wędrować tą trudną drogą. Mąż i żona po zmartwychwstaniu już tego nie będzie. Nie będzie księży, nie będzie zakonników. Wszyscy jakoś będziemy równi, choć każdy z nas zachowa swoją przemienioną tożsamość. Ale dopóki idziemy, <clears throat> musi nas Pan Bóg niejako podzielić. Ty będziesz żoną, ty będziesz mężem, ty będziesz siostrą, ty będziesz samotnie realizował się w Kościele. Bo kiedy taternicy czy tam himalaiści idą, ja się na tym nie znam, ale też jest podział funkcji. Ten jest przewodnikiem, tamten robi asekurację, ten jest lekarzem, na każde zawołanie gdzieś tam będzie ratował człowieka. Ale kiedy oni wieczorem siadają w schronisku jakimś po zdobyciu szczytu, to się już nie różnią niczym. To się już nie różnią. My jesteśmy ludem wędrującym, dlatego się różnimy. Ci dają światło, ci hamują, ci przyspieszają, ci robią zwrot do tyłu. Ale kiedy w niebie usiądziemy za stołem, już tego wszystkiego nie będzie trzeba różnicować. Będziemy jedni i tacy sami. Wielu się poddało, ale wielu tą drogą zaszło daleko. <clears throat> Miałem kiedyś takich znajomych, starszych państwa, Dawno ich nie odwiedzałem i spotykam naszego wspólnego znajomego. Mówię, co tam u państwa, tam Włodka i Ireny, mniejsza o to. No, pani Irena trafiła do szpitala. Co takiego? No nowotwór. Oj, to bida. A pan, jej mąż, pan Włodzimierz, też jest w szpitalu. No nieszczęścia chodzą parami. A na co on zachorował? On na nic. Poszedł do ordynatora i poprosił, czy mógłby być przy żonie do końca. Ordynator, gdzie ja tu pana zmieszczę? Ja sobie przyniosę polówkę i będę rozkładał tam przy brudowniku na końcu. Cały szpital schodził się patrzeć na faceta, który powiedział, że żony nie opuści do końca życia. Mył ją, całował po rękach, głaskał po głowie. Kiedy umarła, złożył łóżko polowe i wrócił do domu. Piękne świadectwo, niby żadne bohaterstwo, <clears throat> niby żadna wielkość, a jednak tak. <clears throat> Drodzy bracia i siostry, to jest piękne, kiedy coś ożywa, kiedy coś wskrzesza się, kiedy coś, kiedy ludzie właśnie rozumieją to, że, że to musi się zmieniać, musi ewoluować, musi być dopracowywane, musi być doskonalone. Przypomina mi się tutaj historia z misji, które prowadził jakiś zakonnik w Krakowie. Zapowiedział temat misji i powiedział, że we wtorek by przyszły do kościoła tylko pary małżeńskie. Nie kawalerowie, nie rozwiedzeni, nie wdowy, tylko pary małżeńskie. Jedna pani mówi, tak byłam ciekawa, co on będzie w tym, z tymi parami małżeńskimi robił, ale mój mąż do kościoła raczej nie, nie chodził. No w końcu udało mi się go namówić. Przyszedł do kościoła ze mną, usiedliśmy w ławce. Zakonnik powiedział ciekawą naukę o małżeństwie. Mój mąż ostentacyjnie patrzył się w sufit, żeby pokazać, że go to nic nie interesuje i że nic nie, nie łapie z tego. I kiedy już myślałem, że to wszystko się tak skończy jakąś moją duchową porażką, zakonnik powiedział, a teraz, drodzy państwo, stańcie do siebie twarzami, weźcie się za ręce i powtarzajcie za mną. Ślubuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską. Proszę księdza, taka się cisza w kościele zrobiła. Chusteczki poszły w ruch, panowie też sobie tam ocierali oczy. I powiedział zakonnik jeszcze bardzo szczegółowo, żeby po mszy świętej nie wracać prosto do domu, tylko na rynek krakowski jest niedaleko. Panowie, postawcie się tak, poniżej dziesięciu róż nie schodźcie. Mój stary wziął mnie na rynek krakowski. Dziesięciu róż mi nie kupił, ale poszliśmy do kawiarenki, tam po drugiej stronie Grodzkiej, po drugiej stronie Franciszkańskiej jest takie stare mury, kawiarenka. Zastawił stół, a po trzecim koniaku chciał mi samochód kupować. Mówi, kochanie, takie ciężkie siatki nosisz. Trzymał mnie za rękę i mówił, proszę księdza, to nie znaczy, że myśmy od tego wieczoru stali się cudownym małżeństwem. Kłóciliśmy się dalej, ale pokazaliśmy sobie jedno, taki sygnał do siebie wysłaliśmy, że się kochamy. Tylko wie ksiądz, ja się wstydziłem, że już jestem gruby, siwy, łysawy. Ona się wstydziła, że już nogi nie te pełne żylaków i że też jest już nie tak atrakcyjna. Wstydziliśmy się siebie, jak się człowiek tak wstydzi, jak go ktoś tak napadnie i go zawstydzi nagłym pojawieniem się, no to wtedy się nerwowy robi, no. I myśmy się tak nieraz tymi słowami twardymi po głowach bili, a przecież jest wspólny nasz los. Drodzy bracia i siostry, będę kończył i zakończę takim refleksją, ogłoszeniem.
Różne są pobożności mężczyzn i kobiet. Ja to Państwu często mówiłem na przykładach. Kobieta nieraz biegnie w niedzielę do kościoła, frunie jak motyl do kościoła, bo może niedzielną, niedzielny płaszcz założyć i niedzielne buty. I tu są kwiaty, i tu są nieco dzieci, prawda, mamy dorosłych ministrantów. Piosenki są o miłości w kościele i jest tak wzruszająco. A facet się nudzi po prostu. I ja tak staram się jak mogę tych mężczyzn wspierać w ich pobożności duchowej. I może Państwo słyszeliście, kiedyś mówiłem o tym, że jestem zaskoczony, że jeden z obrazów biblijnych z Apokalipsy dziewiętnastego rozdziału nigdzie nie jest, nie, nie ma, nie ma, że tak powiem, wizerunków plastycznych tego obrazu. Chodzi mi o Chrystusa na białym koniu, w białym, w czerwonym, w białej płaszczu z krwią skropionym, a za nim jego wojska anielskie. Wielu ludzi chciało mi sprawić radość i malowało dla mnie takie obrazy. Znaczy wielu to przesada, ale kilka obrazów dostałem. Widziałem, ile tam było serca włożone, ale jakoś moje serce nie zabiło mocno przy tych obrazach. I proszę sobie wyobrazić, że kilka miesięcy temu przyjechał tutaj do mnie, do Świętej Anny, nieznany mi ksiądz i powiedział: proszę księdza, zamówiłem taki obraz u jednej pani pod Garwolinem i księdzu go przywożę. I zaczyna rozpakowywać. Ja w swojej pysze powiedziałem: <clears throat> pani pod Garwolinem, Jezus na koniu. Ale jak on to rozpakował i mi pokazał, to mi szczęka opadła. To była ikona, to jest ikona. Przepiękna. I chcąc ją udostępnić panom, zrobiliśmy takie obrazki. Oczywiście te obrazki nie pokazują piękna ikony, a z tyłu napisałem modlitwę dla faceta. Taką krótką, panowie, krótką. Konkretną. I dzisiaj złamiemy cały savoir-vivre europejski, bo proszę pań, panowie mają dziś pierwszeństwo. Nasi kochani lektorzy staną przy świętej przy wyjściu z kościoła i facetom, i tylko facetom będą dawać tę modlitwę. Jasne, że przyjdą zaraz panie i powiedzą: dla mojego mena, dla mojego męża. Jak zostanie, to będziecie jadły dzisiaj resztki. Ale chciałem panom tę modlitwę ofiarować, żeby właśnie nie ustali w tej drodze małżeńskiej, czy jakiejkolwiek innej, do którą ich Bóg powołał, żeby ten swój akumulator duchowy ładowali z tego swojego źródła, bo jak się mężczyzna podłączy pod źródło kobiece i nawzajem, facet z Raffaello to nie jest facet. <clears throat> To musi być przynajmniej właśnie miecz, taki jak z ust Jezusa wychodzi. Także po mszy świętej to będzie rozdawanie, a teraz złóżmy wyznanie wiary.